Co ja mam poradzić? Pan, pan Najman, pan Marcin Najman to, to ma swoje podejście, on żyje w swoim świecie. Nieważne, ważne, ważne co, ważne, że się mówi, ważne, że zarabia. No, Ferrari jest coś podobnego, ma, podobne ma podejście.
Może powinni się zmierzyć razem, dopiero byłyby fajne wymówki. Jesteśmy w Człuchowie na beneficie polskich mistrzów świata. Z nami jest Kamil Łaszczyk. Witam cię, Kamil, serdecznie.
Witam również.
Kamil, powiedz mi, jak tak sobie oglądasz te filmiki mistrzów świata, to tak troszeczkę im nie zazdrościsz?
Kurczę, na pewno zazdroszczę. Ja wiem, że też tam powinien, tam by, też tam powinienem być, no ale jeszcze, jeszcze trochę muszę poczekać na to, żeby dostać tę szansę walki o Mistrzostwo Świata. Zrobię wszystko na pewno, żeby zdobyć go.
No właśnie, bo miałeś bardzo fajne etapy swojej kariery w Stanach. Wiemy potem, jak to się wszystko potoczyło, ty już o tym wielokrotnie mówiłeś, ale to jest fajne u ciebie, że ty cały czas wierzysz i to nie jest taka wiara, powiedzmy, taka tylko pod pokaz, pod kamery, tylko ty naprawdę czujesz, że nadal możesz coś w tym boksie dużego zwojować.
Yy, nie ukrywam, że czuję, czuję, że mogę, ale nie ukrywam, że no, coraz, coraz bardziej myślę o tym, że kurczę, no ciężko pracuję już tyle lat i dalej nie dostaję takiej szansy, te takie walki naprawdę z jakąś naprawdę mocnym zawodnikiem. Yy, chociaż żeby dostać tą szansę, żeby, żeby mógł zawalczyć o Mistrzostwo Świata, to jest moje marzenie. Myślę, że każdego pięściarza to jest marzenie. Ja zrobiłem, zrobimy wszystko, żeby na pewno to, tą walkę wygrać.
Jak rozmawiam sobie z Mateuszem Borkiem przy okazji różnych gal, no to on tam naprawdę ma fajne plany dla ciebie, no ale ostatnio cały czas problemy zdrowotne. Powiedz mi, na jakim etapie to jest, nie wchodząc w szczegóły pewne prawne, tylko po prostu jak to u ciebie wygląda, czy ty jesteś już zdolny do walki, czy, czy nadal coś się dzieje?
Yy, mam, mam jeszcze jedną wizytę, mam teraz dwudziestego chyba pierwszego, nie chcę teraz kłamać. Mam jeszcze jedną wizytę u lekarza. Yy, jestem, nie ukrywam, że miałem sam z plecami yy, problemy, w sensie przesunął mi się kręgi, wypłynął ten płyn mózgowy. Yy, no ja trenowałem tak lekko, próbowałem trenować, yy, no i przez to przy okazji zrobił mi się krwiak, musiałem go wyciąć, więc yy, teraz przez półtorej miesiąca można powiedzieć, że nie robiłem prawie nic. Od ponad tygodnia ruszam się, trenuję już intensywnie. No ale jeszcze nie sparowałem, miałem tutaj właśnie zrobić też taką zadanie wam taki lekki sparring. No ale trener mi powiedział, że Kamil, że miałeś odpuścić do końca miesiąca. Lekarz tak powiedział, więc powiedział, że nie, że mam nie robić, więc no nie, nie, powiedziałem, że jednak nie, nie dam rady tego sparingu zrobić. No i co? No i no wracam, mam nadzieję, że teraz w, w, w październiku, pod koniec października mam coś boksować. Eee, nie wiem z kim, miałem walczyć z tym Parlagim, ale wiem, że dostał kontuzję, bo napisał, napisał do mnie wiadomość, że, że stała mu się kontuzja, wysłał mi zdjęcie, że ma e, gips. Więc e, raczej nie zaboksujemy teraz, może pod koniec e, roku z nim. No No muszę zadzwonić do Mateusza, pogadać z nim, z kim bym miał możliwość teraz toczenia walki.
Krwiak to poważna sprawa, więc może lepiej tak troszeczkę jeszcze zwolnić tempa i nie wchodzić, bo, bo to są bardzo poważne sprawy. Czy już masz zielone światło po prostu od lekarzy, że możesz boksować?
No właśnie. Lekarz powiedział, że ten, że mogę wrócić do treningów, jeszcze nic nie mówi mi o sparingach, że mogę wrócić do treningów, bo nie mogłem nic robić przez długi, długi czas, półtorej miesiąca w sumie nie mogłem no, nic robić, żadnych ciężarów, żeby nie było ciśnienia jakiegoś większego. No odpoczywałem, trzymałem w miarę dietę, bo i tak troszeczkę byłem przytyty po walce w Fejmie, więc trosze, troszeczkę już rzuciłem, zostało mi tam w sumie trzy i pół, prawie cztery kilo, więc cztery kilo to jest w sumie nic. Trochę czasu jeszcze jest, jakbym miał walczyć pod koniec października, więc no, no nie mogę się doczekać, no i też mam tak, tak jak mówię, wierzę w to, że dojdę do tej, do tej, do tej czwórki i będzie piąty mistrz świata. Chyba nie było, do piątki, przepraszam, pięciu, no do, do piątki, no byłoby bardzo, bardzo fajnie.
Do piątki, pięciu jest.
Chyba nie było mistrza świata w małej kategorii.
No nie, tutaj same junior, półciężka, junior ciężka, no i Bridger teraz.
Więc ja wierzę, że to jestem, że to ja jestem tą osobą, która, która to zdobędzie.
Dokładnie tak, Kamil. Wielkie, masz cały czas marzenia, wielkie plany w boksie. Powiedz mi, czy rewanż z Ferrarim to w ogóle jest jeszcze temat, czy, czy zamknięta przygoda z frikami M M A w ogóle?
Ja powiem tak, na pewno nie zamykam tej furtki, bo to nie ukrywam, że to były najłatwiej zarabiane pieniądze w moim życiu. Miałem nawet takie myśli, że mówię, że kurde, no tyle lat ciężko trenuję, tyle lat ciężko pracuję. No i nie zarabiam takich pieniędzy, nie zarobiłem takich pieniędzy, jak zarobiłem tam w tych frikach, to trzeba przyznać. No ale tak jak mówię, no gdzieś tam mam te jednak te marzenia, gdzieś tam ten, ale wchodzi mi tak gdzieś w głowie, że kurde, po chuj się tak ciężko pracować, jak mogę iść, tak naprawdę, no nie muszę trenować do tego Ferrariego, tak jak mam być szczery, to myślę, że nie bez treningu jakbym wszedł, to bym go zlał tak naprawdę. Wiadomo, chciałem czegoś nauczyć się, pouczyć czegoś nowego, to było też fajne, bo, bo jednak była yy, nauka czego innego tak naprawdę, uczy, nauka parteru, więc to było bardzo fajne. Wiadomo, że tam za dużo się nie uczyliśmy, tylko yy, żeby jak mnie obali, to żeby wyjść z tego, yy, no albo po prostu, żeby nic mi nie zrobił, tak? Yy, no ja nie ukrywam, że z wielką chęcią mogę jeszcze tam zawalczyć, yy, no ale na, na pewno chciałbym stoczyć jeszcze w tym roku chociaż z dwie walki. To jest takie moje marzenie wręcz.
Ogólnie dwie walki, czy dwie walki w boksie i dodatkowo może?
Nie, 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 nie. Dwie walki teraz, żeby w tym roku stoczyć, żeby do końca roku jeszcze stoczył dwie walki, byłoby super po prostu.
A powiedz mi, po zwycięstwie z Ferrarim były jakieś propozycje z tych freakowych organizacji, żeby walczyć z kim innym, czy tylko jest ten rewanż ewentualny z Ferrarim?
Nie, rewanż z Ferrari, rewanż z Ferrari. Wiadomo, jakbym miał tam z kimś walczyć, to wiadomo, jak chciałbym walczyć z jakimś sportowcem na pewno, bo No bo inaczej, no ja, kto, inaczej, ktoś jak nie wie, no to yy, no i to ciężko jest walczyć z, z kimś, kto trenuje dziewiętnaście lat, a ta, tak naprawdę, no to gościu był imprezowy, wiadomo, że był cięższy, że pewnie był silniejszy, że był na, dobry, na, na, dobry, na dobrych odżywkach, tak? Yy, no ale ja miałem po prostu mój plan taktyczny był yy, dobry i uważam, że wiedziałem, że kondycyjnie, wytrzymałościowo nie ma żadnych szans i yy, dużo osób mówi, że a, bo przewracał mnie. No tak, no przewracał mnie, no ale co mi zrobił? Nic mi nie zrobił. Pierwszy raz miałem po, pierwszy raz po każdej walkach, jakich w bokserskich, zawsze coś mam tu, coś boli, coś boli. A tu mnie nic nie bolało, tylko w sumie boleć mnie, bolał mnie łokieć, łokieć, nie miałem żadnych zakwasów, więc
Same plusy.
same plusy, to było easy, tak zwane easy money.
Dokładnie tak. Ty nie śledzisz w ogóle tego świata freaków, ja też nie za bardzo. Wiem, że tam kiedyś mówiłeś, że jedną walkę wykupiłeś, bo, bo byłeś ciekawy, ale mogę ci napomknąć, bo może nie wiesz, jak nie, nie śledziłeś, że, że twój rywal ostatnio też przegrał z Arkadiuszem Tańculą. Też były wymówki, ty, u ciebie było, że zabrakło ośmiu sekund i że sędzia tam skopał sprawę. Tutaj było z kolei przegrana z Arkiem Tańculą, wymówki, że, że rywal uciekał, nie chciał się bić. Powiem ci szczerze, że to tak mi trochę przypomina Marcina Najmana, nie ujmując ani jednemu, ani drugiemu, bo, bo nie potrafią się panowie do, do porażek przyznać, tylko są jakieś wymówki.
No co, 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 inaczej, no ja z, w swoim życiu kilka razy też przegrałem, tak? Wiadomo, że każda przegrana bardzo boli, bynajmniej mnie bardzo bolała. No ale jeżeli wiesz, że zawodnik był lepszy, no to trzeba jednak no, skulić tą głowę i powiedzieć, że był lepszy po prostu, tak? Tak, tak to wymaga w szacunku dla drugiego zawodnika, z którym się po prostu bije, tak? Więc yy, może być ten gorszy dzień i można przegrać tak naprawdę, więc no, yy, no takie życie tak naprawdę, tak? Więc no, yy, że oni tak nie umieją, yy, co ja mam poradzić? Pan, pan yy, Najman, pan Marcin Najman to, to ma swoje podejście, on żyje w swoim świecie. Nieważne, ważne, ważne co, ważne, że się mówi, ważne, że zarabia. No, Ferrari jest coś podobnego, ma, podobne ma podejście.
Może powinni się zmierzyć razem, dopiero byłyby fajne wymówki.
No jakby się razem, nie, myślę, że no, tak szczerze, no myślę, że, że, że tego Najmana to też by zlał to, to na ten Ferrari. No, no Najman to, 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 to nie jest za, żaden zawodnik, żaden.
To na koniec pytanie, bo fajna walka się zapowiada, taka z pogranicza boksu i M M A. Twój promotor Mateusz Borek mocno, mocno, mocno podobno macza w tym palce. Mamed Chalidow kontra Tomasz Adamek tutaj obecny. Podobno ma się to wydarzyć w lutym, marcu przyszłego roku na zasadach bokserskich. Mówiło się o małych rękawicach. Tomek dzisiaj w rozmowie powiedział z nami, że on jest pięściarzem, bokserem i tylko normalne rękawice. Nie wiem, dla kogo to lepiej, dla kogo gorzej, ale tak patrząc tylko tak z boku jako kibic, yy, chciałbyś zobaczyć taką walkę, bo Mamed nie ukrywa, że już pasy w K S W go nie interesują. Yy, był mistrzem wiele lat, jest legendą tej federacji, on chce teraz y, takie fajne wyzwania. Był Mariusz Pudzianowski, teraz na przykład właśnie Tomek Adamek w boksie.
No, to na pewno inaczej, na pewno ludzie by to chcieli oglądać, bo dwóch mistrz świata w boksie, no i tu mistrz w, w K S błota, yy, więc na pewno to byłoby ciekawe, ludzie by chcieli to oglądać, ale myślę, że co by nie było, jeżeli by była walka tylko bokserska, no to wygrałby ją Adamek. To jestem wręcz tego pewny, bo jednak no, yy, no boks to jest jednak całkiem inna dyscyplina niż M M A.
Ale myślisz, że to by poszło na dystans, czy Tomek mimo tych czterdziestu swoich siedmiu lat byłby w stanie w tych większych rękawicach posadzić na tyłku Mameda?
Wszystko jest możliwe tak naprawdę. To możesz mieć duże rękawice, możesz mieć małe rękawice, ważne, że trafisz dobrze w punkt i każdy siedzi.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę, życzę powrotu do zdrowia już takiego pełnego, no i czekamy na Szczurka w boksie, bo to jednak jest twój teren.
No ja też również nie mogę się doczekać i no wierzę, że pod koniec teraz października coś zaboksuję.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.